Witam. Z tej strony wasz mentor <clears throat> Bladebeliiar. Dzisiaj zrecenzuję po swojemu recenzja, no, zrecenzujemy Age of Conan. Tyle co mi wiadomo, trochę się grało, ale to tam kiedyś tam trochę. Jak była jeszcze trial, teraz to chyba już nie jest trial. Jeżeli dobrze wymówiłem. No i tego. I kiedyś było po polsku, a teraz jest po angielsku. Klient był polski, a teraz już właśnie jest tylko angielski i tam inne jakieś gówno. No i co tu powiedzieć, no. Wiadomo, po angielsku jest ciężej, nie? Tylko jest jaskinia, tutaj jest. Epic. Normal chyba. Jaskinia, wybieramy poziom trudności, na którym chcemy, żeby nas zbutowali. No co o tej grze można powiedzieć? To jest takie MMORPG. Tak myślę, może się mylę. No ale bijemy potworki, nie? Co level, jak level podskakuje. <clears throat> Lot wypada. Standard. <clears throat> Jakieś questy <clears throat> do tego, żeby nie było nudno. I wiecie, no, takie miksy z Gothiciem, z Diablo, nie? Takie nie, w sumie banał, nie? No, eksplorujemy różne jaskinie, inne pierdoły. No, spotykamy różnych bossów. Mocniejsze postacie, słabsze. O, ktoś tu chyba jest, bo ktoś tu coś bije. Nie. O kurwa, 12 poziom na mnie biegnie. Zaraz cię potnę. Albo i nie. O, jakieś czary, mary tutaj mam, różne umiejętności. Oj, ale mnie szybko skosiła. I to dziewczyna, Boże. Jaki obciach. Obciach. No. Ktoś nie wie, o co biega, to lepiej niech nie gra w to, bo będzie padał jak ja. Jak szmata. Temple jakieś, kurwa. Tempe chuje. A to o tej grze jeszcze można powiedzieć. W sumie ja wam dużo nic nie powiem, nie? Oceniam tutaj po swojemu, więc... Taki trochę do Gothica podobny. Jeśli chodzi o te niektóre ruchy. Ale to tylko trochę, tak minimalnie. Dosyć wygodnie się kieruje postacią. Nie zarzuca tak na zakrętach jak w niektórych grach online i inne takie tego typu.
Będzie się wczytywać 2 godziny oczywiście. No full power jest. O Jezu. Ale Conany tam stoją. Takie miety. Kurwa. Strach wyjść. Gdziekolwiek. <laughs> Dobra. Wypierdalamy stąd. To jest najprawdopodobniej, no, prawie na maksa grafika ustawiona. Chyba że coś, kurwa, się odstawiło. Ciekawe, czy lawa parzy. Bo coś czuję, że parzy. O kurwa, zapaliłem się. Patrzcie, lawa parzy. Realna gra, nie ma to tamto. Bardzo realna, podoba mi się. Teraz będzie znowu się wczytywać 6 godzin. <laughs> Zależy pewnie od pieca i od łącza, tak mi się zdaje. No ale gra ogólnie nie jest taka brzydka, nie? Ale to nie ma też... O, skakać można, patrzcie. Chodzi, żeby wiadomo, nie? Co tu, pobić. Dobra, zabijmy kogoś. Dajmy szansę kogoś zabić. <clears throat> Znaczy my kogoś zabijmy, no. Nas to zabijają cały czas. Znaczy mnie. No WoWa trochę podobny, nie? <clears throat> Jakieś czary mary mam. Jeszcze po angielsku to w ogóle. A to się zabiłbym w tej grze. Nie, możecie też coś od siebie dodać. Co tu takiego fajnego jest w tej grze. Ciekawego, nie wiem, no. Coś, co wam się podoba. Krokodyl. Krokodyle! Krokodyle! O kurwa, jaki szybki. Chodź tu. Tu już trochę lepiej się bije, się tłucze się, nie? Wiecie, co mam na myśli? Oj, chyba po mnie będzie. A może? Na pewno zajebią mnie. To jest tradycja już. Za dużo wziąłem na klatę. Kurwa, nawet jednego nie zabiłem. Ja tu przyjdę, zemszczę się. Pomszczę się. Zagryzły mnie aligatory, jakieś szczury wodne. Tutaj widać jaka... Widać po prostu, że niebezpieczna ta gra jest. Ci, którzy padają jak ja, jak szmata, cały czas. O kurwa, jakiś Sparta jakiś. To niech się chowa do wioski czy do zamku. No jak to się wchodzi do tego burdelu. <clears throat> Kurwa, no nie pierdolcie, że nie mogę wejść do miasta. Czy do zamku.
Ty, brudasie, wpuść mnie. Ty jesteś komputer czy człowiek, czy inna pizda? Muszę jakieś questy robić.
And what brings you to this part of the island?
I'm looking for Nadini.
The seer.
Goodbye.
Watch your back, my friend.
Aha. Kurwa, powiesili jakiegoś przystojniaczka. Podobny do mnie koleś. Zajebiście, muszę teraz jakiś, nie wiem, coś tu robić, jakiś szukać, jakiś. <clears throat> Kurwa, deszczu, wiatru. Znaczy w polu. Wiatru. Wiatru w polu, no. Dobra. Popiszmy się jeszcze. I zatłuczmy kogoś. O kurwa. Piratę, brutal piratę. Brutalny pirat. Dobra, stąd spierdalam. Odkrywamy teren. Bladebeliiar poznaje świat. Czy odkrywa świat? O kurwa. No, Bladebeliiar, dawaj. Dawaj, nie zawiedź mnie. Nie zawiedź mnie. Czary mary zrób. Czary mary. Age of Conan to jest. Jakieś różne triki można to zrobić z Afryki. Jak się umie naciskać.